No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale z Warzone Pacific na moim kanale. Dzisiejszy materiał w całości poświęcony jest dosłownie jednemu tweetowi Raven Software, który opublikowali oni dosłownie kilkadziesiąt godzin temu. I na tyle ten tweet wzbudził u mnie niepokój i nie tylko u mnie, że właśnie poświęcam cały ten dzisiejszy film temu tweetowi. Tweet widzicie w tym momencie na ekranie i dotyczy on bezpośrednio no, tego, co Raven od dawna już zapowiada, czyli tak jak zapowiadają to od dobrych kilku miesięcy, chcą oni systematycznie, regularnie zwiększać czasy zabicia na broniach, co ma pozwolić na to, żeby była bardziej widoczna różnica w skillu w pojedynkach, no po prostu, żeby gra była bardziej skillowa w takim jednym wielkim skrócie. Tweet ten natomiast, e, okej, daje według nich jakieś rozwiązanie na to, żeby te czasy zabicia zwiększyć, ale jak dla mnie jest to niestety bardzo błędne myślenie. I właśnie o tym, dlaczego jest to błędne myślenie i jakie ja lepsze alternatywy widzę, będzie w dzisiejszym odcinku. A jeżeli jesteście zainteresowani poradnikami do Warzone Pacific, to odsyłam Was na kanał Alsen Gaming, gdzie ostatnio przygotowałem na przykład poradnik odnośnie szybkiego ekspienia broni z Call of Duty Vanguard. Link znajdziecie w przypiętym komentarzu pod tym filmem, także wbijajcie, oglądajcie i korzystajcie z tych porad, które, jeżeli ich nie znaliście, przyspieszą wasze wbijanie broni na, na maksa. No i zapraszam też z tego miejsca na mojego Twitcha, gdzie dzisiaj i w zasadzie codziennie od dzisiaj e, będę grał na żywo, e, również momentami i z wami, także jeżeli ktoś chce wbić, pogadać, pooglądać, może nawet pograć, e, to zapraszam twitch kropka tv slash goldzorlive. No a teraz możemy już przechodzić do konkretów, bo moi drodzy, ten tweet, jak zresztą widzicie teraz, widzieliście wcześniej, sugeruje, że Raven Software uważa, że zwiększenie A D S-a, czyli zwiększenie czasu potrzebnego do przycelowania naszej broni, to świetny pomysł na to, by zwiększyć czasy zabicia w grze. I ja od razu rzucam tutaj kontrę i uważam, że to jest w każdym dosłownie aspekcie błędne myślenie, bo zwiększenie A D S-a po pierwsze nagradza ludzi siedzących w jednym miejscu, no bo skoro dłużej mamy przycelowywać każdą broń, no to opłaca się być wcelowanym, e, w każdym momencie, żeby uniknąć tej, tego po prostu niepotrzebnego, niepotrzebnego czasu potrzebnego na przycelowanie broni, więc nagradza to jedną stronę graczy, tych bardziej pasywnych, którzy lubią trzymać jeden kąt, którzy lubią być wcelowanym w jedno miejsce, i dodatkowo kara oczywiście ludzi grających agresywnie albo zmusza ich do budowania broni pod biodro, co też jest dla mnie bardzo niefajne, bo uważam, że Ogólnie sama mechanika strzelania z biodra w tej grze jest mocno popsuta, jest po prostu za mocna. Bronie przy strzelaniu z biodra są zbyt celne, według mnie powinny być w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach niecelne, czyli dziewięćdziesiąt osiem na sto pocisków uśredniając powinno naprawdę losowo latać i, i, i powinno tak naprawdę karać za strzelanie z biodra. W tym, w tej chwili to strzelanie z biodra no jest absurdalnie celne, a przy broniach zrobionych pod strzelanie z biodra to już jest w ogóle celne w stu procentach, mam takie wrażenie. Więc zwiększenie A D S-a powoduje, że wszyscy przechodzą na biodro i gracze generalnie jeszcze bardziej grają pasywnie w tę grę, co i tak jest w dalszym ciągu problemem, więc to już jest pierwszy taki argument, który no bardzo mocno gdzieś tutaj zapala mi lampkę w głowie, że to byłaby po prostu tragedia. A drugim argumentem jest najprostszy argument na świecie, a więc zwiększenie A D S-a wcale nie zwiększa czasu zabicia w grze, bo jeżeli ktoś no, jest wcelowany, no to czas zabicia jest dosłownie taki sam jak wcześniej. Po prostu no nic się tutaj nie zmienia. Także ja nie wiem, co oni myśleli, e, robiąc tego tweeta, no ale jako że pochodzi on z oficjalnego konta Raven Software, trzeba e, brać to pod uwagę. E, od razu społeczność Call of Duty e, zaczęła tutaj proponować Raven Software inne, inne metody na, na takie realne, skillowe zwiększenie czasów zabicia i ja też się z tym wszystkim zgadzam, więc teraz wam zaproponuję dosłownie te, te sposoby na zwiększenie czasu zabicia, które nie dość, że nie będą karały jakiej, jakiejkolwiek ze stron graczy, to dodatkowo powodują, że ten skill gap jest większy, więc gra staje się bardziej skillowa i generalnie jest jakiś sens w grze, no bo fajnie jest po prostu stawać się lepszym graczem, em, łatwiej widać swoje błędy, gdy, gdy ta różnica w skillu jest, jest większa i tak dalej, i tak dalej. E, także moi drodzy, generalnie takim najprostszym sposobem na zwiększenie czasów zabicia jest zastosowanie metod, które były już w grze dostępne wielokrotnie w trybie żelazne próby. Tryb Iron Trials e, to miał być właśnie taki tryb, który jest Mm, takim początkiem, taką próbą generalną przed grami rankingowymi. W trybie tym, przypominam, mieliśmy zwiększone życie na postaciach. Tego życia było zdecydowanie więcej, no i przez to czas zabicia wzrastał zdecydowanie. Dodatkowo życie powracało wolniej, więc jeżeli ktoś nas obił, no to życie wracało dodatkowo wolniej, więc no generalnie tutaj gra nagradzała celnych graczy, a nie tych, którzy gdzieś tam przypadkowo rozdadzą kilka głów albo po prostu wyczekają nas na słuch za rogiem jakiejś ściany, po prostu poczekają, aż będą nas mieli na plecach.
Sprawa, sprawa jasna. Jeżeli komuś się natomiast nie podoba to, co było w Iron Trialsach, czyli zwiększenie życia na postaci, chociaż naprawdę ciężko mi zrozumieć, komu miałoby się to nie podobać, to dodatkowo można zmniejszyć po prostu poziom obrażeń, jakie zadają bronie w grze. E, nie wiem, dwukrotnie, wtedy każda broń będzie, będziemy czuli, że strzelamy dosłownie grochem, ale no wtedy czas zabicia wzrośnie automatycznie, skoro będziemy strzelali z broni, które słabo biją. Uważam, że to jednak mm, psuje niejako feeling z samej rozgrywki, więc nie za bardzo podoba mi się ten pomysł, ale i tak jest według mnie lepszy niż zwiększenie A D S-a. A dodatkowo możemy też, moi drodzy, po prostu zwiększyć odrzut na broniach, przez co trzeba być precyzyjnym, trzeba być celnym, trzeba umieć strzelać, trzeba umieć trakować cele, trzeba umieć po prostu strzelać, w największym skrócie, żeby kogoś zabić, bo odrzut na broniach w Call of Duty, umówmy się, niewiele ma wspólnego z odrzutem, jest on wręcz banalny do opanowania. No i tak naprawdę wszystkie z tych trzech tutaj propozycji jest lepsze od tej, którą niestety w komentarzu gdzieś tam zaproponowało Raven Software. E, oni jakby zwiększają te czasy zabicia systematycznie, tak jak wam mówiłem. Oni to zapowiadają już w tych swoich notkach na, na blogach e, od dobrych kilku miesięcy, ale ten tweet wzbudził u mnie naprawdę spory niepokój, e, bo zwiększenie tylko i wyłącznie e, czasu przycelowania broni, no jak dla mnie, no spowoduje, że gra będzie, gra będzie po prostu bardzo, bardzo nieprzyjemna i tak naprawdę będzie powodowała, że ludzie jeszcze mniej będą chętni do poruszania się, no bo jaki jest wtedy sens poruszać się po mapie, skoro nie zdążymy nawet przycelować do wroga, gdy ten nas zaskoczy, no bo A D S przecież ma być podniesiony. No, nie wiem. Nie wiem, moi drodzy, co wy o tym sądzicie, ale chętnie posłucham waszej opinii. Ciekawą też tutaj kwestią w tym wszystkim jest to, że oczywiście stronki gromadzące statystyki z różnych trybów, statystyki też graczy, e, e, umożliwiają wgląd do między innymi tego, ile osób korzysta z danej playlisty, która dostępna jest obecnie w grze. I w momencie, gdy w grze dostępny był tryb Iron Trials, ten żelazne próby, ten właśnie, w którym te czasy zabicia były maksymalnie wyniesione do góry, no okazało się, że bardzo mało ludzi lubi ten tryb, bardzo mało ludzi w nim gra. I to może niejako niestety powodować to, że twórcy gry niechętnie chcą wprowadzać te zmiany, skoro widzieli, że mało ludzi bawi się dobrze w tym trybie. Natomiast wydaje mi się, że ludzie mało dobrze bawią się w tym trybie, bo No bo po prostu tam trzeba mieć jakieś umiejętności, tam nie wystarczy być wcelowanym w jeden punkt i zabić gościa z najprostszej broni w grze, tam trzeba po prostu cokolwiek potrafić. I jeżeli ludzie mają do wyboru playlistę, w której niewiele trzeba potrafić i czasami wystarczy po prostu się przykampić, a playlistę, w której e, no trzeba jednak zdecydowaną większość kul w magazynku wpakować w gościa i to najlepiej po szyi i po głowie, no to grają w trybie, który jest łatwiejszy, w którym próg wejścia do gry jest łatwiejszy. Jest to naturalna kolej rzeczy, natomiast jeżeli według mnie Warzone ma coś osiągnąć em, większego w świecie gier, w świecie branży gier, e, to powinniśmy tutaj raczej zmierzać w kierunku e, gry, która wymaga jednak tego skilla, w której te różnice w skillu są bardziej widoczne. A w chwili obecnej w Warzone, no umówmy się, e, no rzadko kiedy zdarza się, że, że tak naprawdę najlepszy gracz w lobby, gracz z najlepszymi umiejętnościami mecz wygrywa, bo, bo wystarczy czasami po prostu siedzieć w krzaku i, i po prostu nasłuchiwać. Dajcie znać, raz jeszcze przypominam, co o tym wszystkim sądzicie. U mnie ten tweet naprawdę wzbudził spory niepokój i mam nadzieję, że jednak się z tego wycofają, a jeżeli mają wprowadzać jakieś większe e, czasy A D S-a, to e, niech to idzie również, niech za tym idą również e, inne zmiany, które nie, nieco wyrównają szanse e, i po prostu e, dwaj, dwa typy graczy niech tutaj mają równe szanse, a nie, a nie, a nie żeby jedna ze stron. Także tyle ode mnie i co? Zapraszam raz jeszcze na mojego live'a dzisiaj. No i, i co? Miłego, miłego dnia, miłego wieczoru. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Tyle ode mnie, mówi GOLDZOR. Na razie.